Cześć, dzień dobry, witam się z wami bardzo serdecznie i zapraszam na vloga, takiego vloga z połowy środy i z połowy czwartku bym powiedziała. Czemu z połowy środy? Bo jest godzina dwunasta czterdzieści osiem, jakoś tak, a jestem w domu. Wzięłam sobie pół dnia wolnego, chyba wam wspominałam w tamtym tygodniu, że wezmę i właśnie wyszłam do domu. Tutaj e, Basterek mnie właśnie po ręce liże e, i zaraz go zabieram na spacerek, do któregoś z parków, w którym jeszcze dawno nie byliśmy w sumie, chyba z tydzień, bo zazwyczaj jeździmy teraz właśnie na miejsca, gdzie bardziej może biegać bez smyczy, bo w tych parkach tutaj to tak średnio. E, Tydzień zaliczony, a wzięłam wolne dlatego, że chcę dzisiaj porządnie sobie posprzątać, e, bo wiadomo, jest impreza w piątek. Też nie będzie jakoś, nie wiem, jakoś czysto, mega, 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 bo przy Busterze się brudzi bardzo i w ogóle, ale wiecie, tak odkurzyć porządnie, zetrzeć kurze, tak po prostu całą sobie łazienkę wymyć i tak dalej. Także taki jest plan, że dzisiaj właśnie to zrobię i wolę sobie nawet do wieczora to wszystko robić na spokojnie, oglądając sobie seriale, będę za laptopem chodzić, wiecie, laptop będzie ze mną chodził, e, niż tracić czas jutro, bo czwartek, piątek będę miała busy. W ogóle tracę powoli głos, nie wiem dlaczego, często się tak dzieje dla mnie w środy. Nie wiem, czy to jest z gadania w pracy, czy co, ale po prostu jest masakra. E, no i co? Także chciałam tylko się z wami przywitać, e, powiedzieć, jakie mam plany i zobaczę się z wami troszeczkę później. No światło już jest beznadziejne, bo już jest szósta, a, ale nie będę lampy teraz wyciągać. E, stwierdziłam, że po prostu z wami się pożegnam dzisiaj, e, a jutro sobie pogadamy o tym, co będę robić, e, bo nie ma sensu, wiecie, teraz o tym mówić i później. E, chciałam wam też pokazać, pokazać zaraz zdjęcia z Halloween, słuchajcie, może jakoś inaczej wstanę, bo to jest masakra. E, zdjęcia z Halloween, bo mieliśmy w pracy Halloween, już z make-upem i tak dalej. Kostiumy zrobiły furorę, także było super i już nie mogę doczekać piątkowego stroju, bo będzie całkiem inny i całkiem inny, bardziej straszny make-up niż bardziej taki, um, jakby to powiedzieć, fancy. Um, także posprzątałam, jest mega, ale po prostu jestem przez to mega padnięta. Ja już zasypiałam. Andrzej przyszedł o piątej, teraz jest szósta. Pogadaliśmy, wręczyłam mu prezent od mamy na urodziny, także dostał od mojej mamy już prezent. Oczywiście kasiorka, także się cieszy. I czekoladki, ale um, czekoladkami się podzielił, ale, ale kasiorą już się nie podzielił. Nie wiem, jak tak można. E, także ja teraz e, zaraz kąpiel. Z psem nie byliśmy, zaraz jedziemy z psem w ogóle, bo smycze wszystkie trzy. On ma trzy, jedną ma, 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 ma Mili albo Maxowi ukradł. E, i wszystkie były w aucie, a ja już szykowałam się na spacer z nim jak bez smyczy. Także najpierw spacer z nim, potem mu ugotuję, <laughs> potem mu ugotuję obiad, a potem kąpiel z książką, tak myślę. A może w innej kolejności, ale na pewno tak będzie. Także teraz patrzcie zdjęcia z Halloween, a my widzimy się jutro.
Cześć kochani, witam się z Wami drugiego dnia. Jest dzisiaj jaki dzień tygodnia? E, czwartek, tak, czwartek. Ja już jestem gotowa <laughs> na działanie. Wiem, bez makijażu, ale po prostu wiecie co? Nie mam w ogóle siły ani ochoty e, na, na makijaż. A powiem Wam dlaczego. Wstaliśmy o ósmej, jest teraz jedenasta. I tak rzadko się zdarza, żebyśmy się budzili e, wszyscy razem, że tak powiem. A obudziliśmy się ja, Andrzej i Buster. I włączyliśmy sobie film Marley and Me. On trwa dwie godziny i tak sobie po prostu leżeliśmy wszyscy w trójkę, e, najpierw przytuleni, potem nam było gorąco osobno. Jak widzicie, jeszcze nawet pościeli nie schowałam. A, no ale było tak miły, przyjemny poranek. Teraz Andrzej e, załatwia ubezpieczenie na samochód, bo my od jakiegoś, od zawsze em, mamy przez taką jakby firmę prze, pośredniają, która jest pośrednikiem w załatwianiu i za to się płaci dużo i e, niestety Andrzej jest w tej ubezpieczycielni, albo z tym pośrednikiem, bo jego mama z nimi jest. Ale jego mama nigdy nie umie szukać czegoś taniej. Ona po prostu płaci dużo, bo wydaje się, że to znaczy dobre. Gdzie nie zawsze tak jest. My, słuchajcie, płacimy za ubezpieczenie sto dwadzieścia funtów miesięcznie. I to jest bardzo dużo i bardzo, bardzo, bardzo dużo. I mówię do Andry w tym roku, mówię nie, wcześniej jeszcze mieszkaliśmy u twoich rodziców, spoko, tak się nie rzucałam o to, ale teraz mówię, <laughs> masz zmienić przyzwyczajenia i szukamy taniej. I znaleźliśmy parę właśnie po sześćdziesiąt funtów, to jest połowa ceny tego, co my płaciliśmy, e, no sześćdziesiąt a sto dwadzieścia. E, mama e, teraz właśnie rozmawia z agentem z, tej, z tego pierwszego miejsca, bo on powiedział, że jak mu wyślemy maila, e, że faktycznie znaleźliśmy oferty na tym samym, co oni oferują, za sześćdziesiąt funtów, to że oni postarają się zmaczować ceny. Oczywiście, że tego nie zmaczują, ale niech im będzie. Do jutra mamy czas się zdecydować i zobaczymy, co będzie. Także on załatwia ubezpieczenie, tam jego kartka urodzinowa od mojej mamy jest. A ja teraz mówię właśnie, nie będę się malować, bo po prostu jakoś no nie mam ochoty. Muszę tu trochę ogarnąć. I co? Skończyłam czytać książkę Marcina i zaraz się biorę za jego ostatnią książkę, zrobię sobie kawę i w międzyczasie Andrzej się ogarnie i myślę, że albo pojedziemy najpierw na spacer, albo po mm, zobaczyć kafelki. Także <laughs> zobaczę jeszcze, jak będzie. Może wezmę ze sobą kamerę, e, zobaczę. Także widzę się z Wami troszeczkę później, ale chciałam się po prostu przywitać. Kochani, wróciłam, e, wróciliśmy ze sklepu. E, udało nam się wybrać e, i kafelki na podłogę, i na sufit. Co ja gadam? Na ścianę i podłogę wybraliśmy. Teraz właśnie wysłałam zdjęcie do tego um, pana, który miałby nam to robić, żeby nam zrobił wycenę, bo teraz widzi, jakie płytki po prostu są duże i na co się zdecydowaliśmy. No i potem pojechaliśmy do B M A. W B M już większość rzeczy jest wysprzedanych, także trochę jestem zdenerwowana, bo mówiłam do André, zróbmy zakupy wcześniej, to nie, on miał czas, jak zwykle. Udało nam się coś jednak kupić. Um, udało nam się kupić tą banią.
Ona jest taka długa. Um, I ona się świeci. Ja chciałam taką inną. Czarownicę chciałam, o. Więc w nocy ona będzie świecąca. E, tak o. Panna młoda. Ja chciałam taką, co się ruszała, ale to była czarownica i Andrzej powiedział, że wygląda sztucznie. Także kupiliśmy taką o, oto panią, która będzie na przodzie i ona kosztowała szesnaście funtów. E, I naprawdę parę drobiazgów. E, taką czaszkę za cztery funty. My mamy lepszą. E, pokazywałam wam kiedyś ją. Zobaczcie, tą z Carbudu, którą po prostu kochamy, no ale... O! Jestem znowu, a ta właśnie jest też świecąca. Tylko wiadomo, jak będzie, nie widać tutaj, jak będzie ciemno, to będzie widać. Ona kosztowała cztery funty. E, byś, chciałabym strasznie do funciaka jeszcze pojechać, bo no do Home Bargains na pewno pojedziemy, ale dobra, to zaraz poczekajcie zresztą. Kupiliśmy to, e, takie samoprzylepne e, rzeczy, żeby dać na drzwi takie coś. Będzie napisane Enter if you dare, takie coś na przednich drzwiach. E, kupiłam takie dwa opakowania takich pająków, one były po funcie, tak po prostu, żeby sobie leżały na stole. I kupiłam Sweet Treats, e, to tylko trzy funty kosztowało. Jest tu tego sześćset pięćdziesiąt gram, jeżeli będą jakieś dzieciaki chodzić po domach. Także mamy to dla dzieci. I no i co? I tyle. Teraz Andrzej szybko sprząta samochód. Bierzemy Bustera, jedziemy do jego rodziców po brata. Tak, po brata jedziemy i potem, jak weźmiemy brata, to co mieliśmy zrobić? A, to jedziemy na Bedford na długi spacer z Busterkiem, e, więc nie mogę się doczekać. I potem wracamy i kurde, e, po drodze będę chciała właśnie zahęczyć Home Bargains, bo tam jeszcze widziałam jakieś rzeczy, jak nie będziemy szukać funciaka. Denerwuję się, jestem zła, e, jeszcze może też w Tesco mogą być jakieś rzeczy i tak dalej. Mm, I też jedziemy dzisiaj na dziewiętnastą trzydzieści do restauracji na obiad. E, także dzieje się znowu dużo. Ten weekend to jest jedna wielka masakra, czuję. Widzę zresztą, także ciekawe jak to będzie, jak sobie damy ze wszystkim radę. Um, Andrzej w sobotę się umówił na instalowanie swojego prezentu urodzinowego. Nie wiem, jak on zamierza wstać po imprezie urodzinowej. E, fakt faktem, on nie pije dużo, ale wiecie, samo to, że wrócimy do domu przed czwartą rano, to jest już coś. No ale dobra, jak chcę to zrobić, bo się nie może już doczekać. E, tak jak Wam mówiłam, kupiłam mu subwoofer, który będzie pod siedzeniem. Także będzie samochód dyskoteka. A, i co? I idę ubrać Bustera i będę się szykować, znaczy szykować, jego szykować i idziemy na spacerek. Kochani, witam się z Wami już na drugi dzień. Słyszycie moją pewnie coffee machine. Robię sobie drugą kawę, jest godzina zaraz po ósmej. Mnie Buster obudził po siódmej, bo tak gryzł głośno kość. Ale dobrze, że mnie obudził, bo jak widzicie jestem gotowa. Nie malowałam się oczywiście, bo Dzisiaj busy dzień, każda minuta jest ważna, a też e, będę się malować później na Halloween. E, wczoraj już się do Was nie odzywałam, byliśmy na długim spacerze, ale byliśmy też w paru sklepach, bo byliśmy w Wilko, i w Poundlandzie, i w The Range, i w Home Bargains. Kupiliśmy trochę rzeczy, niestety większość rzeczy z Halloween była wysprzedana. Jestem bardzo na siebie zła, za późno w tym roku się za to wzięliśmy. Zawsze jesteśmy bardziej zorganizowani, ale niestety były dużo innych wydatków i no nie mogłam tego ogarnąć wcześniej. Trudno, mamy co mamy, trochę jakieś się udało rzeczy kupić. Także jest jak jest, nieważne dekoracje, ważne co będzie fajnie, bo mamy tego naszego tutaj wiszącą panią na zewnątrz. Będziemy mieć te groby na zewnątrz. Kupiliśmy, um, jak się to mówi, shower curtains, krew, ona będzie cała pomaziana wszędzie. Także coś tam wykombinujemy. Dzisiaj też zaraz idziemy na zakupy i tak dalej. I wieczorem byliśmy wczoraj w restauracji, widzieliście na Instagramie. Ledwo wyszłam z tej restauracji, bo ja rzadko kiedy jem i starter, i deser, ale po prostu um, nie będę ukrywać, po pierwsze ta restauracja jest bardzo droga. I znaczy dla mnie droga, bo sam starter zupa kosztowała chyba dziewięć funtów, więc mnie osobiście na to nie stać, żeby sobie tak chodzić, ale byliśmy zaproszeni, także inaczej to było. E, I powiem Wam, że no nie mogłam, głównego dania nawet nie, nie dałam rady dojeść, ale co? Ale deser Sylwia zamówiła, bo jak Andre twierdzi, ja mam dwa żołądki, normalny i jeden deserowy, tak. Także byliśmy w domu chyba w tej restauracji będziemy prawie trzy godziny, bo wiecie, tu drineczki, tu robią przerwę między jednym kursem a drugim. Także w domu, w domu byliśmy grubo po dziesiątej i ja po prostu padłam. I nie będę właśnie robić tego vloga jednodniowego, trudno, zrobię go z czterech dni. Dzisiaj postaram się do Was mało mówić, a jutro to już praktycznie w ogóle, bo będę pewnie zmęczona imprezą. Także na pewno będę chciała Wam pokazać tutaj wszystko i tak dalej, jak już będzie udekorowane. Ale nie będę Wam już pokazywać naszych wszystkich zakupów z wczoraj, bo to są rzeczy typu, wiecie, halloweenowe czapki, jakieś pająki, rzeczy dla Bustera. Nie wiem, chyba że coś znajdę takiego, bo już nie pamiętam nawet, co takiego fajnego, ale głównie to była, wiecie, jakieś krew, jakieś rzeczy do make-upu i tak dalej. Także nie, myślę, że nie będę o tym mówić. A teraz zabieram się za robienie paluchów wiedźmy. Wygląda to niesamowicie na Facebooku, więc mam nadzieję, że mi się uda. Oczywiście z pomocą Thermomixa. Muszę zacząć teraz, bo to ciasto się dość długo mrozi w lodówce. Widziałam, że czas ogólny robienia go to jest cztery godziny, także ten oczekiwania jest dość spory, więc zaczynam, a z Wami widzę się później. Cześć kochani, witam się z Wami już w Halloween. Jak widzicie, ja jestem gotowa.
Kurwa. No kochanie brzydkie. Zobacz. Nie. Yes, everybody. Yes, I put the glasses on because I look smart. Yes, yes, I took them off. No more Misko. No, I put them on. Oh, see, I'm very smart and clever.
Can I have a camera?
Mm. Kotek wants to talk, but uh, this is a video for Misko.
Zajebie go.
Because Misko is a good boy and his boss is pretty. I'm like, brzydka kot.
But, so, today we have a special guest on our show. We have Mała Susaki back! Cześć!
Dalej, Andrzej.
Cześć, everybody. Cześć, everybody.
Even the dog is scared of you.
And today we have a baby Basterek. He's going to be a monster to the pająk today. You're right.
You won't be pająk, he's monster.
Oh, he's a monster. He's a monster with one hot on his back. He's very strange.
Okay, can I have a camera? I don't have much time.
Because he's getting angry because he not have a camera in our hand. But I will give you back to the Cosmo. So,
Cześć! Stop it. Dobra, ja jestem gotowa, słuchajcie, e, dr- trochę mi to zajęło. Mam welon, jak widzicie. E, on jest taki tutaj z... Stop eating! A, this one, okej. Okay. Mam taki e, welon. Sukienka jest taka e, wraz z tiulem, tutaj zobaczycie. Mam te buty, które wam mówiłam, nogi mam we krwi. I make-up, muszę ściągnąć welon. I taki make-up, tutaj jestem oczywiście pobita. Andre, kurde, przestań! I mam tu takie coś, także wyglądam tak. Chłopaki się jeszcze nie przybrali, gości jeszcze nie ma. E, tutaj wyszły mi te paluchy. E, widzieliście już pewnie na... E, widzieliście już pewnie na e, Instagramie. E, paluchy wiedźmy wyszły tak. Mamy tutaj różne przekąski. Te precle są w Costco, one są mega fajne. Paluszki, e, chipsy. Nie ma dużo dekoracji w domu, tak jak wam mówiłam, nie było po prostu. E, tutaj one się świecą nam te czaszki. E, I tutaj mamy liście i pająki. I tutaj mamy um, alkohol. Mm. Mamy szoty, zobaczcie, te szoty są mega do alkoholi. Gdzie byliśmy na zakupach. Mamy soplicę cytrynową, bo wiele osób lubi. Mamy Jack Danielsa. Dwie butelki jeszcze mam w środku, także cztery butelki, mam nadzieję, że starczy. Jeszcze mam jakiegoś innego Jacka Danielsa, też dużą butelkę. Mamy zwykłą wódkę, wódkę malinową, e, Kapitan Morgan i oczywiście różne dżiny, cytrynowy, e, ten jest bla-, e, blueberry, a ten jest litr e, cherry gin. Także myślę, że alkoholu starczy, bo tak jak mówię, mamy jeszcze parę butelek w zanadrzu i jeszcze mamy szoty. Już Wam pokażę szoty. Tak, tutaj mamy jeszcze whisky, Baileys, Malibu. O, Malibu, nie wyciągam Malibu, muszę Malibu wyciągnąć. Drugie Malibu, Kapitan Morgan i jeszcze ten, to whisky. I tutaj mamy szoty. Tutaj mamy takie światełko i pająki, zaraz Wam e, pokażę. Wychodzimy na dwór. Buster, no! Buster, idź! Przepraszam, ale... E, tu jest taki napis, Enter if you dare, czyli trzeba wejść. Napis Happy Halloween. Tu jest nasza wiedźma. Teraz ją tu słabo widać w tym świetle, nasz diabełek. Tutaj daliśmy kominek, który robi prąd. Prąd.
I tu mamy nasze groby. Niestety słabo widać. Mam nadzieję, że to będzie lepiej widać na Instagramie, jak mi się uda zrobić zdjęcia. Ale tu są groby, um, więc tak mamy przystrojony domek. Także ja, słuchajcie, na razie kończę i zobaczę się z wami później, jak już przyjdą wszyscy goście. Mam nadzieję, że e, pozwolą mi się e, pokazać w kamerze, żebyście widzieli, jak wszyscy wyglądają. Do później. Cześć kochani, witam się z wami kolejnego dnia. E, to nie, z maseczką e, z Mad Beauty. I to jest niby Cruella. Nie widzę tu Cruelli, ale widzę jakąś y, Baba Jaga, ale spoko. Y, wiecie co, wczoraj jak się zaczęli schodzić goście, było tyle do roboty, y, że zapomniałam i nawet nie miałam czasu y, kręcić wam, kto jak wyglądał. Ale na pewno tutaj na sam koniec, y, jak skończę mówić, y, wkleję wam foteczki. Było bardzo fajnie. Powiem wam, wstałam chyba po ósmej, bo Buster mnie obudził, ale sobie tak leżeliśmy. Andrzej nadal śpi, a ja właśnie niestety położyłam się z make-upem spać, bo wiecie, no byłam wykończona o tej trzeciej, chyba trzydzieści wróciliśmy, bo wyszliśmy trochę wcześniej, a jednak to nie był taki makijaż, wiecie, pięć minut zmywać, tylko trzeba było się namęczyć. Także od razu rano sobie go zmyłam, ale wiadomo, moja skóra po, po takiej ilości make-upu i, i tego wszystkiego, co miałam, plus alkohol, wiadomo, moja skóra się wysuszyła. Także pierwsze co, to maseczka, zaraz idę sprzątać kuchnię. Um, salon jest wysprzątany, bo wiadomo, jak wychodziliśmy wczoraj, też wszystko do kuchni poszliśmy. Um, I wiecie co, jeżeli chodzi o imprezy, fajnie, uwielbiam. W ogóle ja bym mogła cały czas tańczyć, ale tak w domu to już tylko dwie godzinki, trzy godzinki max, bo po prostu dla Bustera to jest za dużo. Było widać już pod koniec, że już, wiecie, aż czekał, żebyśmy sobie po prostu poszli i oddali mu jego sofę. E, także na pewno takich domówek do rana u nas już nie będzie, bo, bo myślę, że Buster by był bardzo niezadowolony. E, ale było super. Było super, kaca oczywiście nie ma, bo Selwunia jak zwykle woda. Wróciliśmy, byliśmy bardzo głodni, nie mieliśmy nic w domu do jedzenia, bo nie byliśmy na takich zakupach, wiecie, e, tygodniowych. Ale po prostu były tylko dwa miejsca, z którego e, można było zamówić o, o tej godzinie i oba miały tylko dwa na pięć gwiazdek, także stwierdziliśmy, że wolimy e, po prostu iść spać i zasnęliśmy. E, także mówię, przywitam się z wami, tylko powiem, jak było na imprezie. Teraz zobaczycie zdjęcia, a jeszcze później się z wami pożegnam na koniec weekendu.
I kochani, witam się z Wami już po raz ostatni dzisiejszego dnia, jest godzina druga. Ja właśnie wróciłam ze spaceru z Busterem, byliśmy, wybiegał się, wyszalał z Weeklym. A, także fajnie. A Andrzej jest właśnie u męża, znaczy partnera mojej koleżanki, z którą byliśmy a, z pieskami i instalują um, ten subwoofer, który kupiłam Andrzej na urodziny. E, się śmiałam w ogóle, bo mam teraz dyskotekę, będę miała w samochodzie i dyskotekę w domu, bo e, grupa się złożyła i kupili Andre, e, kupili Andre nowy sound system do pokoju u góry. Także jest głośno, ale mega fajna jakość, także on jest zadowolony bardzo. Ja też jestem zadowolona, jak puszczam moją muzykę. A, a tak na serio, no to robią właśnie ten, to auto i właśnie do mnie Andrzej dzwonił, że nie ma jednego kabelka, więc się oczywiście wszystko przedłuża, bo musi jechać do Halfordsa po taki kabelek. E, I później co, jak wróci, jedziemy na zakupy tygodniowe, muszę jeszcze puścić pranie, no ale teraz, wiecie, chcę już z tymi ciuchami, które noszę dzisiaj, mieć wszystko z głowy i pranie będzie zrobione. Teraz jak jest ta suszarka, jest dużo lepiej, bo godzinka i mamy suche ciuchy, także nie ma z tym problemu, a jeszcze zyskujemy godzinę w tym tygodniu, także śpimy dłużej. Więc ja już będę kończyć. Mam nadzieję, że zdjęcia z obu Halloween Wam się podobały. Ja składam ten filmik i widzę się z Wami przy następnym. Puszczę go około siódmej rano czasu polskiego, bo wiele z Was mi pisze, że dla Was w niedzielę najlepiej jest, jeżeli ja puszczam te vlogi rano, ponieważ e, wstajecie zanim Wasza rodzina wstanie i to jest jakby dla Was czas, że możecie na spokojnie usiąść i obejrzeć. Także spełniam Wasze życzenie i, i będzie wideo z rana. Cały tydzień pracy przede mną. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Wam też życzę dobrego tygodnia i widzę się z Wami przy najbliższej okazji. Buziaki, papa.